Szybkie testy prądowe na białym przewodzie. Mamy podłączone LiFePO cztery i mamy coś pięćdziesiąt osiem amperów, było więcej. A na tak samo stu amperogodzinach mamy cztery na tych kwasówkach. I tak chciałem zobaczyć, czy ma mi się prądy równo rozkładają. No i popatrzmy sobie. czterdzieści trzy i pół. Jeden obok, powinno być to samo. dwadzieścia dziewięć, trzy. Jeden dalej. dziesięć tylko. No to dobra. Skoro od tamtej strony w tą stronę maleje, czyli tu powinno być więcej. Tu mamy czterdzieści osiem. No chodź. Tu mamy trzydzieści. I tu mamy piętnaście. Czyli nie pokrywa się to. Jeszcze w międzyczasie z tej strony sobie zobaczymy. I jest to, co podejrzewałem. To znaczy te, te akumulatory mają taką dużą pojemność, że te skrajne w pierwszej kolejności się ładują, a później się po prostu tylko dzielą tym, co jest na nich, czyli tym całym ładunkiem. Więc to, co podejrzewałem prędzej, czyli tak, tu mam dwa, cztery, muszę to podzielić na dwa. Nie wiem, jak to zrobię, chyba po prostu tutaj mam jeszcze jedną półeczkę na górze wolną. To podzielę sobie na dwa i wtedy będzie lepszy rozkład prądów, ponieważ jak sobie zobaczymy tu, tu mam zabezpiecznikami. Sobie jeszcze raz zobaczymy. Teraz mamy coś czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, nawet więcej, sześćdziesiąt pod. Tu mamy zwykłe A G M-y i mamy pięć. Tutaj mamy moje stare, ale dobre M-, M W Powery. I tu mamy co? Nic. Tu też nic. Tu też nic. Czyli cały prąd, co panele teraz produkują, idą głównie na tą jedną linię. Czyli sp-, cały spadek napięcia jest spowodowany tylko przez jedną linię.